Miłość na ostatniej stacji to manga o dziewczynie imieniem Hibari, która codziennie zostaje po godzinach w swojej pracy. Wynika to często z braku jej asertywności. Do tego rozstała się niedawno z chłopakiem, a jej były pracuje w tej samej firmie. Hibari widzi więc na co dzień i słyszy, jak jej były zaleca się do innej dziewczyny, a i obgaduje swoją ex, czyli właśnie Hibari. Nadmiar pracy, zmęczenie sprawiają, że Hibari często zasypia w ostatnim pociągu, którym jedzie do domu. Szczęśliwie kolejarz zawsze budzi ją na ostatniej stacji. Pewnego razu, gdy znowu zasnęła na wskutek wybitnego pecha, niszczy kartę, na której ma zdjęcia stacji potrzebnej jej do pracy, bo pracuje jako dziennikarka. Na szczęście z pomocą przychodzi jej kolejarz, pan Yokose. Kolejarz to na oko starszy, pięćdziesięcioletni pan, który jest dość nieporadny, często się przewraca, brudzi, ale ma złote serce i jest bardzo miły. Do tego bardzo stara się wypełnić swoje obowiązki sumiennie, więc podziwia i opiekuje się Hibari, która też stara się ponad siły w swojej pracy. Pod wpływem opieki kolejarza Hibari czuje się coraz lepiej i coraz częściej szuka jego towarzystwa. Co z tego wyniknie? Czy będzie to tytułowa miłość? O tym przekonacie się, sięgając po tą mangę. Między postaciami jest spora różnica wieku, bo Hibari ma na oko dwadzieścia pięć trzydzieści lat, a pan Yokose ma chyba około pięćdziesięciu. Może ma mniej, ale tak wygląda. Ale o dziwo całkiem do siebie pasują ze swoim pechem. Manga oprócz głównej historii ma jeszcze jedną dodatkową, która opowiada historię postaci pobocznych, które występują w głównej historii. Manga ta porusza też temat pracy. Główna bohaterka pracuje często ponad siły, jest wykorzystywana przez swojego szefa i współpracowników i przez to pracuje bardzo ciężko. Naraża swoje zdrowie i bezpieczeństwo i moim zdaniem powinna poszukać sobie lepszej. Natomiast pan kolejarz, chociaż pracuje, to widać, że praca sprawia mu wielką przyjemność. Nauka płynąca z tej mangi to szukaj takiej pracy, by ją lubić, bo spędzisz w niej wiele lat. Tytuł ten czytało mi się przyjemnie, ale to manga raczej dla starszego czytelnika. Taka spokojna obyczajówka dla tych wszystkich, którzy już pracują i wiedzą, że w szkole mimo wszystko było fajniej, a szczególnie oczywiście w wakacje. Kreska w mandze jest całkiem przyjemna, za to okładka zupełnie nie zachęcała mnie do zakupu i moim zdaniem wygląda dość słabo. Taka okładka nie raziłaby mnie z dwadzieścia lat temu, ale teraz już tak. Czy polecam ten tytuł? Tak, ale tylko dla starszych czytelników lubiących spokojne obyczajówki. Młodszym najpewniej się nie spodoba i ich znudzi. A wy znacie ten tytuł? Spodobał wam się, czy was wynudził? Dzięki, cześć!